Karolina, e, wiem, że przed Tobą Mistrzostwa Świata e, w Pradze. No niesamowita, uzdolniona to nasza sieradzka młodzież. Powiedz, jak zaczęła się Twoja przygoda z mażoretkami?
E, Zaczęłam tańczyć jako mażoretka pięć lat temu e, w podębickim zespole Dalia. Było to tak, że widziałam dziewczyny tańczące na ulicy, na różnych uroczystościach i bardzo mi się to spodobało. Więc pomyślałam sobie, że czemu nie i może ja też spróbuję. Poszłam na pierwsze treningi, później zaczynałam pierwsze jakieś tam triki z pałeczką, udało się i dostałam się do tego zespołu. I tańczyłam w tym zespole przez trzy lata. Razem z dziewczynami osiągałyśmy mnóstwo sukcesów, byłyśmy też na Mistrzostwach Polski. Jednak po trzech latach musiałam zrezygnować z właśnie występów w zespole, ponieważ przeprowadziłam się do Łodzi. Odległość między Poddębicami a Łodzią to około pięćdziesiąt kilometrów, ale było mi bardzo ciężko zerwać z tą pasją i z tańcem, dlatego postanowiłam występować jako solistka i teraz dwa lata właśnie jako solistka występuję na zawodach.
No właśnie, no jako solistka, jakie sukcesy już na koncie?
No, największy sukces to czwarte miejsce na Międzynarodowym Grand Prix w Moskwie, gdzie byłam w maju i tam też wywalczyłam nominację na Mistrzostwa Świata, na które pojadę teraz w sierpniu. Są medale Mistrzostw Polski, przez dwa lata zdobyłam ich pięć, trzy złote, srebrny i brązowy i są też osiągnięcia na arenie Polski Środkowej. Powiem, co roku w Poddębicach odbywają się Mistrzostwa Polski Środkowej i są tu też kwalifikacje do Mistrzostw Polski, więc z tych mistrzostw też jest bardzo dużo medali.
Dobra, to opowiedz jeszcze o samych przygotowaniach do no, danego występu, na przykład y, jeśli chodzi o tą arenę międzynarodową, jak one długo trwają, jak się przygotowujesz?
Choreografię zawsze przygotowuję od września, kiedy się zaczyna rok szkolny, ponieważ no, wakacje to czas na odpoczynek, tak? Staram się trenować jak najczęściej, ale nie mam jakichś takich stałych, wyznaczonych dni czy godzin, po prostu kiedy mam wolny czas, to trenuję. I tak naprawdę przygotowywanie choreografii trwa około pół roku, ponieważ musimy uczyć się obowiązkowych elementów, które są zawarte w regulaminie naszych federacji. Musimy też dodać coś od siebie i to też wymaga czasu i tak jakby kreatywności, żeby coś własnego wymyślić. Oczywiście trzeba dopasować muzykę, trzeba przygotować kostiumy i tak naprawdę ten półtora minutowy występ wymaga miesięcy przygotowań.
Kto ci pomaga, kto cię wspiera w tym wszystkim?
Oczywiście we wszystkim wspiera mnie rodzina, mama, brat, tutaj mam też dziadka, babcię, kuzynkę, wujków, ciocię. Oni mnie wspierają, ale tylko mentalnie, bo i materialnie oczywiście, bo jeśli chodzi o takie wsparcie trenerskie, nie mam trenera i wszystkim tak naprawdę zajmuję się sama, samego, sama uczę się wszystkiego.
I trenera jako takiego nie mam, ale szczerze powiedziawszy, oczywiście doskwiera mi to czasami, ale szczerze powiedziawszy, nie jest to też jakiś problem, ponieważ sama sobie wyznaczam granice, sama sobie wyznaczam czas, ile jestem w stanie na przykład trenować, jakie elementy jestem w stanie zrobić, jakich nie. I tak naprawdę sama sobie też planuję te treningi i z jednej strony jest to dobre. I myślę, że to też właśnie był jeden z tych kluczy do właśnie tych sukcesów. Wszystkie moje choreografie, które właśnie tańczyłam jako solistka, są nawiązaniami, są nawiązaniami do jakichś krajów. I w zeszłym roku miałam trzy choreografie. Jedna była związana z U S A, z Włochami i z Rosją. W tym roku była to Armenia i Ukraina. I właśnie staram się, żeby te kostiumy były dopasowane, żeby muzyka była dopasowana i oczywiście choreografia. I staram się, żeby zawsze ta choreografia właśnie miała jakiś temat i była związana z krajem, ponieważ ja uwielbiam podróżować, uwielbiam języki obce i to jest moja kolejna pasja i dlatego staram się łączyć te dwie pasje ze sobą, żeby wyszło z tego coś ciekawego.
No to teraz powróćmy do Mistrzostw Świata. Co, gdzie, kiedy, kto wystąpi?
Mistrzostwa Świata odbędą się w Pradze, będą trwały cztery dni i odbędą się pod koniec sierpnia. Będą mażoretki, na tą chwilę jest dwanaście krajów zgłoszonych, między innymi Czeszki, Rosjanki, Kazaszki, Słowaczki, to są właśnie najlepsze mażoretki z tych krajów. Oczywiście nie zabraknie też Polek. Konkurencja w solistkach zawsze jest największa, ponieważ o ile zespołów jest mniej, ponieważ zespoły liczą czasami nawet po trzydzieści dziewcząt, o tyle solistek jest bardzo dużo, ponieważ są zespoły, które na przykład wystawiają po cztery czy pięć solistek z jednego zespołu. Dlatego konkurencja jest największa i trzeba się wykazać no, największą kreatywnością, największymi umiejętnościami. Ale nie boję się tego i ja tam tak naprawdę też jadę po to, żeby się sprawdzić, bo nigdy nie byłam na Mistrzostwa Świata i chcę po prostu spróbować zatrzeć szlaki i zobaczyć, jak to jest i najwyżej w przyszłym roku spróbować po raz kolejny powalczyć o lepszy wynik.
No właśnie, niesamowite wydarzenie. No to w takim razie co zaprezentujesz? Czy to też będzie jakaś tematyka, i- jaki podkład muzyczny?
Ja już w tym roku byłam też na Mistrzostwach Europy na początku lipca i tam przygotowałam specjalną choreografię i zatańczę ją też w Pradze, ale oczywiście będzie trudniejsza. Muzyka akurat nie jest związana z żadnym krajem, ale tą piosenkę usłyszałam w Rumunii, bardzo mi się spodobała i postanowiłam właśnie ułożyć do niej choreografię. Jest to muzyka elektroniczna z elementem skrzypiec, więc to też jest dość ciekawe. Strój już miałam wcześniej przygotowany, strój szyłam akurat w Czechach, czeska firma właśnie uszyła mi strój. No i co? No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
A dlaczego akurat Sieradz zdecydowała się reprezentować?
Ja urodziłam się w Sieradzu, mieszkałam tutaj przez osiem lat, później przeprowadziłam się do Poddębic, mieszkałam w Łodzi i powróciłam do Sieradza znów. I właśnie postanowiłam zamieszkać ten ostatni rok, zanim pójdę na studia z mamą i z bratem i spędzać z nimi więcej czasu.
I dlatego też postanowiłam reprezentować Sieradz, ponieważ nie ma tutaj mażoretek. Tutaj też właśnie ten rodzaj tańca jest mało znany i chciałabym to tak spopularyzować i może zarazić i młodsze dziewczynki, i starsze dziewczyny tą pasją, bo to naprawdę jest fajny sposób na spędzanie wolnego czasu. Mażoretki to też podróże, bardzo dużo podróży i, i właśnie można zobaczyć różne interesujące miejsca. Oczywiście poznaje się nowych ludzi, yy, nauka języków obcych to też jest ważne, bo, bo musimy się jakoś porozumiewać między sobą. Mażoretki uczą też takiej pewności siebie, ponieważ oczywiście kiedy wychodzimy na scenę, musimy się uśmiechać, być wyprostowane, nie możemy pokazywać żadnych oznak zdenerwowania. I to też jest taka, taka szkoła może determinacji, bym chciała powiedzieć, bo początki nie są łatwe. I no ja na przykład, na przykład na samym początku, kiedy zaczynałam trenować, miałam mnóstwo siniaków na rękach, na nogach, płakałam, ale później tak naprawdę im dalej brnęłam w te mażoretki, tym bardziej mi się to podobało. I pomimo tego bólu, pomimo tych łez, że coś mi nie wychodzi, że mam te siniaki, nie poddawałam się i dążyłam do swoich marzeń. I to też jest właśnie taka fajna lekcja, jeśli chodzi o całe życie, że dążymy do, właśnie do swoich celów, nie poddajemy się i później osiągamy.
Co trzeba zrobić, żeby zostać mażoretką? Wystarczą tylko chęci?
Ja myślę, że wystarczą chęci i oczywiście też y, trzeba być pracowitym. To jest jednak y, jedna z najważniejszych rzeczy, ponieważ mnie mówiono, że z racji, że mam krzywe plecy, to nie będę dobrą tancerką, że nie jestem wygimnastykowana, ale tak naprawdę wszystko wymaga czasu i chęci i można wszystko osiągnąć i, i rozciągnąć się po tych kilku latach i wyprostować te plecy i nabrać tej pewności siebie. I tak naprawdę no, nie jest ważny talent, ważne jest to, ile się pracy wkłada w to, co się robi, tak?
To już chyba hobby, pasja i taki sposób już na całe życie.
Myślę, że to będzie sposób na życie, ponieważ w tym roku ukończyłam też kurs instruktora w Opolu i planuję zakładanie zespołu, ponieważ coraz mniej tak naprawdę czerpię przyjemność z bycia tancerką, a coraz bardziej czuję taką chęć dzielenia się tym doświadczeniem. I bardzo chciałabym właśnie założyć zespół, żeby dzielić się tą pasją i tym doświadczeniem z innymi, na przykład młodszymi dziewczynkami czy dziewczynami w moim wieku. Ale no, nie jesteśmy w stanie na tym zarabiać oczywiście, więc to jest bardziej pasja i takie hobby niż sposób na jakiś wielki zarobek, bo nasza dyscyplina też nie jest znana. I ludzie bardzo często nie wiedzą, kim jesteśmy, albo kojarzą nas z orkiestrami dętymi, co tak naprawdę jest bardzo mylnym skojarzeniem, ponieważ mażoretki bardzo się zmieniły przez ostatnie lata i teraz nie tańczymy tylko z orkiestrą dętą, ale też do muzyki elektronicznej, tańczymy z pomponami jako cheerleaderki, tańczymy ze wstążkami, z flagami i naprawdę to ma się nijak do tego, co, co kojarzyło się z mażoretkami dwadzieścia lat temu i dążę do tego właśnie, żeby też wypromować te mażoretki, żeby ludzie wiedzieli, na czym to tak naprawdę polega.
Na zakończenie naszej rozmowy powiedz, czego możemy Ci życzyć poza tytułem Mistrzyni Świata.
<laughs> Z tym tytułem Mistrzyni Świata to bym poczekała jeszcze, ale e, chciałabym, żebyście mi życzyli zdrowia, bo, bo z tym jest krucho u mnie. Mnóstwo kontuzji też się zdarza oczywiście, bo jednak e, ćwiczymy, rozciągamy się i kontuzje się zdarzają. E, I myślę, że też, żeby, żeby się nie stresować aż tak bardzo, bo, bo stres zżera i, i no tak naprawdę zabija wewnątrz, bo można być świetnie przygotowanym do zawodów, ale jeżeli jest się zdenerwowanym, to wszystko legnie w gruzach. E, I myślę, że też radości przede wszystkim z tego tańca i z tego, że znów poznam jakichś nowych ludzi e, i że spotkam się oczywiście z moimi dotach- dotychczasowymi mażoretkowymi przyjaciółmi. E, No i czego jeszcze? No myślę, że też wytrwałości, dlatego że y, no mówiłam, zakończę karierę, ale jednak tak to się rozwija, że chyba jednak nie. E, I tej wytrwałości właśnie w dążeniu do celów, bo, bo to jest chyba najważniejsze właśnie, w, nie tylko w mażoretkach, ale tak naprawdę w każdej dyscyplinie sportowej.
No to w takim razie tego Ci życzymy. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.